Fizyka to niezwykle pasjonująca dziedzina nauk ścisłych.
By zrozumieć jej zasady i prawa, trzeba troszeczkę eksperymentować.
Jesteśmy uczniami szkoły podstawowej i tak naprawdę z fizyką niewiele mamy do czynienia.
W naszym krótkim filmiku zaprezentujemy kilka ciekawych i bardzo prostych doświadczeń, łatwych do wykonania nawet w warunkach domowych.
Zachęcamy do eksperymentowania.
To naprawdę nie jest trudne, a przynosi tyle frajdy i radości.
Szklankę napełniamy wodą do zrównania poziomu wody z krawędzią szklanki. Nakrywamy kawałkiem papieru, dociskamy papier dłonią i odwracamy szklankę do góry dnem. Woda się nie wylewa. Sprawdzamy zatem, co się stanie, gdy wody będzie mniej. Nadal woda się nie wylewa. Dlaczego? Na zewnątrz panuje trochę większe ciśnienie niż w środku szklanki. Ta niewielka różnica ciśnień oraz przyciąganie się cząsteczek wody pozwala na utrzymanie kartki i wody, a nawet troszeczkę większego przedmiotu. Włączamy suszarkę do włosów. W strumieniu wylatującego powietrza wkładamy piłeczkę ping-pongową. Piłeczka unosi się kilka, a nawet kilkanaście centymetrów nad suszarką. Nie spada nawet, gdy lekko przechylamy suszarkę.
Do płyty CD lub DVD przyklejamy ruchomy dziobek. Musimy dobrze go uszczelnić plasteliną.
Teraz nadmuchujemy ten oto balon. A teraz zakładamy balon na dzióbek.
Teraz otwieramy dziobek, tak żeby uchodziło z balona powietrze.